Siemano, to ABES. Witam Was dzisiaj w kolejnym materiale na moim kanale. Dziś kolejny materiał koszykowy, poradnik zakupowy. Tym razem przeskakujemy o kolejną stówkę i mamy złotych sześćset. Zapraszam oczywiście do wszystkich linków w opisie. Tam macie link do sklepu, w którym te koszyki składam, czyli w odpalaj kropka p l, gdzie macie mój kod rabatowy. Zapraszam również do wszystkich innych linków, gdzie macie social media moje oraz social media marki Piromax. A teraz lećmy z naszym koszykiem. Zaczynamy od klasycznego już zestawu petard efektowych, że tak ujmę. Gao, ta wersja z piskiem, Gao, ta wersja z cracklingiem przed wybuchem i Amigo triplexowe, gdzie przed samym wybuchem mamy efekt stroboskopu. Dodaję je, to, je tutaj. Wiem, że to nie są najmocniejsze petardy w ofercie, ale przy tej kwocie no trzeba trochę urozmaicić. Owszem, za te pieniądze można by było sobie wziąć e, z dwadzieścia pięć paczek jakichś Killer Bulldogów i czy to będzie najlepszy zestaw e, jakoś do ceny? Tak, ale czy naprawdę ktoś by chciał odpalić pięćset sztuk pojedynczo Killer Bulldogów? No nie wiem. E, o te koszyki hukowe pytacie bardzo często, natomiast te koszyki hukowe to jest raczej kwestia zazwyczaj dwieście, max trzysta złotych. Tutaj już mamy budżet trochę większy i trochę więcej się trzeba pobawić. Teoretycznie mógłbym w ogóle ten segment usunąć z tych filmów, bo no nie oszukujmy się, mało kto robi już takie większe zakupy stricte pod huk. Natomiast jak już się rozpoczęto, jak rozpoczęto tak serię, to trzeba dojechać do końca. Mimo że budżet no, znacznie wzrósł. Dalej mamy błyskowe petardy S R Pyro Danger Hobby pięć G i teraz ktoś mi powie, zaraz, zaraz, ale czy ty mm, ogólnie niezbyt chwaliłeś zawsze koncept tych czterosztukowych opakowań pięciogramówek typu Megatron, typu Zombie Attack, bo możecie odkopać testy, gdzie testowałem te, te rzeczy, recenzowałem te rzeczy i tam czasem nie zostawiałem suchej nitki. No bo ja do asortymentu hukowego zawsze podchodziłem, żeby było za nieduże pieniądze jak najlepszy efekt. Tak naprawdę. Natomiast jeśli musiałbym właśnie w sklepie wydać sześćset złotych na asortyment hukowy, no to już bym się szarpną, bo moc jest zupełnie inna niż dwugramówki albańskiej. Natomiast czy są to petardy do... Czy są to, jest to dobra opcja, jeśli chodzi o moc do ceny, ilość sztuk? Moim zdaniem niezmiennie nie. Natomiast w większym budżecie mają miejsce. Po prostu jest na to klient, który ma większe pieniądze, więc myślę, że wtedy takie petardy mają jakiś sens. Natomiast jeśli to ma być wasza jedyna paczka petard, to kupcie sobie za tą cenę trzy paczki Killer Bulldogów. Kropka. Eee, Szarki dwa G oraz wspomniane killery razy dwa. Dalej mamy triplexową Prime Salute, czyli wyrzutnię, która ogólnie też swego czasu wzbudziła małe kontrowersje, ale w dużej mierze przez to, że ludzie myśleli, że będzie czymś innym. E, bo mamy tutaj dwadzieścia pięć strzałów w kalibrze czterdzieści osiem milimetrów, wyrzutnia stricte hukowa, natomiast nie jest to to, o czym na pierwszy rzut ucha możecie pomyśleć. Nie jest to dwadzieścia pięć strzałów w czterdzieści osiem, nie jest to dwadzieścia pięć pocisków, które biją jak pięćdziesiątka hukowa. E, tutaj w każdym, w każdym tym wystrzale mamy X, chyba tam siedem, osiem małych salutowych pocisków, więc każdy wystrzał wyrzuca taką chmurkę małych salutów. To może się podobać, nie musi. Mi się podobało, kiedy ją nagrywałem, więc tutaj ją wrzucam. I uzupełniłem ten zestawik zamiast petardek single shoty hukowe, Muerte oraz Devil's shoty od S R Pyro. I taki zestaw z kodem A B E S wychodzi sześćset trzy złote siedemdziesiąt osiem groszy. Ale się nagadałem, prawie pięć minut o zestawie hukowym. Lećmy do miksa. No i jesteśmy przy naszym miksie. Zaczynamy z jakiegoś akcentu hukowego. Mamy e, szarki dwa G od Jorge, dwie paczuszki, żeby trochę było, czterdzieści sztuk takich dwugramówek myślę, że starczy. Tym bardziej, że kolejna bateria, która jest tutaj w zestawie, również akcent hukowy ma. Jedna z moich ulubionych kątówek ogólnie w dwudziestu milimetrach. Salut piromaxowy, pięćdziesiąt cztery strzały, dwadzieścia milimetrów. Tutaj mimo nazwy można się zdziwić, dlatego że tutaj salwy salutowe są przeplatane e, złotem. Mamy na, na zmianę efekty e, klasyczne, złote z efektami hukowymi. Fajny miksik, ja bardzo, bardzo lubię. Choć dla niektórych powiedzmy ta cena może być e, spora, jak za baterię kątową, która Z założenia strzela dużo krócej niż taka prosta, która strzela sobie pojedynczo. Tutaj jednak mamy cały wachlarzyk, więc no, tak jak powiedziałem, dla kogoś za w przeliczeniu na sekundę może być to za duży koszt, natomiast ja ją bardzo lubię, więc ją tutaj wrzucam. Kolejną baterią jest też bateria, do której mam słabość. Jest to trzydzieści milimetrów, czterdzieści dziewięć strzałów, Super White Strobe od Klaska. Bateria full w jednym efekcie, w efekcie białego migotania. Efekt, który czasem budzi dyskusję, bo pamiętam, jak zdarzało mi się właśnie migoczące wyrzutnie testować, recenzować i w komentarzach różne rzeczy pisaliście, więc jak przy każdym tym koszyku, jak w poprzednich filmach, zapraszam Was do po prostu obejrzenia efektów, produktów, które Wam tutaj prezentuję, bo każdy ma inny gust. Sprawdźcie, bo naprawdę, no jeśli okazałoby się, że nie lubicie efektu białego migotania, no to cała pozycja Wam się nie będzie podobać, bo cała pozycja jest dosłownie w tym jednym efekcie, <laughs> więc lepiej sprawdźcie. Natomiast ja bardzo lubię. E, dalej, świetny wulkan, e, nowość chyba dwa tysiące dwudziesty trzeci, e, Golden Willow plus Blue, J F osiemnaście, jedna sztuka. Jeśli wolicie srebro, jest też Silver Willow, też plus Blue, też z niebieskim. Ja tutaj postawiłem na wersję złotą. Dalej trochę zabawek, trzaskające duże kulki od Piromaxa, trzy sztuki takich dużych kul cracklingowych. Dalej pi-, piromaxowe stroboskopy, dziewięćdziesiąt sekund. Natomiast no, wrzuciłem tutaj te piromaxowe dlatego, że były tańsze o pięćdziesiąt groszy od tej wersji triplexowej. Natomiast jak, jeśli by się coś zmieniło, śmiało je podmieniajcie, wymieniajcie w jedną, drugą stronę, bo to są obie bardzo dobre stroboskopowe pozycje. Solidny dziewięćdziesięciosekundowy stroboskop. No i yy, nasz zestawik dopchnąłem singlami L-kami od Triplexa, sześć sztuk, kaliber dwadzieścia milimetrów, miks efektów, bardzo fajna zabawka. A cena takiego zestawu z kodem to dziewięćset, e, dziewięćset, pięćset dziewięćdziesiąt pięć złotych pięćdziesiąt siedem groszy, więc jak chcecie dopchać ten koszyk, to jeszcze jakieś pikolaki czy inne bączki się tu zmieszczą. No i jesteśmy przy naszych pojedynczych pozycjach. Dzisiaj propozycje dwie. E, jedną z nich jest Albertowy Push It to the Limit, którego przedstawiać raczej nikomu nie trzeba.
On wyjdzie bliżej pięćset czterdzieści złotych niż sześćset. Natomiast tak jak mam mówiłem w poprzednich filmach, czasem wolę dać coś tańszego, ale coś, co wiem, że na pewno jest dobre, niż na siłę kombinować, żeby było jak najbliżej naszego zamierzonego budżetu. Najwyżej coś sobie do tego push it to the limit dobierzecie. A pierwszą propozycją, którą tutaj mamy na tej liście, jest Piromaxowy hundred Shots for Fun P X S dwieście dwa C. Compound raczej mało znany, ale w dużej mierze dlatego, że jest po prostu stary i w sensie on był jednym z pierwszych compoundów po prostu i nie był aż tak odświeżany. Wiadomo, że zawsze promowane są najbardziej nowości, a ten jest w ofercie od wielu, wielu lat, więc na pewno wszyscy go znają, a chyba to tak nie działa. E, miałem okazję tydzień temu go przestrzelać i zaskoczyłem się, bo też nigdy w życiu go nie widziałem na żywo, tylko na jakichś filmach, więc wrzucam go tutaj. Jest to sto strzałów w kalibrze trzydzieści milimetrów i na niektórych efektach zdecydowanie widać bardzo dobrą trzydziestkę, na niektórych taką zwykłą, ale no to nie było strzałów, że dwadzieścia pięć, wiecie, o co mi chodzi. Więc takie są moje dwie propozycje na dziś z pojedynczych wyrzutni. E, trzymajcie się, cześć, wpadajcie do linków w opisie, tam znajdziecie sklep odpalaj kropka p l, gdzie te koszyki wam składałem. E, znajdziecie również social media. Wszystkie Facebooki, TikToki, Instagramy i inne strony internetowe. Trzymajcie się, cześć, dajcie mi znać w komentarzach jeszcze znać, jak wam propozycje się podobały, albo co wy byście w nich zmienili, albo całkowicie wam się nie podobały i proponuję średnie produkty waszym zdaniem. Czekam na wasze opinie poniżej. Cześć!